Cześć, z tej strony Kultury, witam serdecznie w następnym filmie. Dziś porozmawiamy sobie o Weapon Proficiency, czyli nowym systemie wprowadzonym w letnim update'cie 2025. Przybliżę Wam mniej więcej, co to jest za system, na czym polega, jakie są dodatkowe bonusy czy zysk, który możemy z niego czerpać. A na koniec drobny uśmiech i puszczenie oczka dla karlowerków, którzy zbierają aczki i tytuły postaci. Zacznijmy od odpowiedzenia sobie na najważniejsze pytanie, takie podstawowe, co to w ogóle jest za system? Otóż od ostatniego update'u nie tylko my expimy, ale expią również nasze bronie, jeżeli mamy je założone podczas walki. I po wbiciu określonej puli expa odblokowujemy w nich dodatkowe perki, bonusy, umiejętności, jak zwał, tak zwał. Tych bonusów jest bardzo dużo. Na następnych trzech ekranach pozwoliłem sobie wylistować te najważniejsze. W zasadzie wylistowałem wszystkie, a najważniejsze zaznaczyłem na kolorowo. Wiadomo, nie wszystkie będą opłacalne, nie wszystkie będą oddawały, nie wszystkie będą ważne, ale niektóre dają naprawdę potężnego kopa. Tutaj generalnie chcemy celować w zwiększone wartości ataku, zwiększone wartości damage'u, zwiększone wysysanie życia, many, healing, skill, bo takie perki jak plus X HP za zabicie danego potwora, no nie wiem, są według mnie kompletnie bez sensu. Załóżmy, że potwór, z którym walczycie, to jest jakiś potężny demon, wy macie 600 poziom, a za zabicie demona dostajecie 20 HP. No przecież to jest śmiech na sali. W te rzeczy bym nie szedł, natomiast w te, które oddają nam damage, czyli podbijają nasze skille, czy podbijają wartości, czy szanse na krytyczne obrażenia, zwiększają damage podstawowy czy krytyczny od konkretnych skilli, których używamy. Jak najbardziej warto inwestować, warto je sobie sprawdzić. Natomiast no, te najciekawsze bonusy są dostępne w bardziej już high-levelowych, endgame'owych broniach, więc to też trzeba mieć na uwadze. Okej, ale jak się w ogóle do tego zabrać? Skoro już wiemy, jakie te bonusy chcą, pewnie już sobie upatrzyliście te, które wy byście chcieli odblokować. Otóż sprawa jest bardzo prosta.
Bronie ulepszają się wtedy, kiedy ich używamy, w momencie, kiedy padają potwory. Wystarczy, tak jak przy bestiarce, że zadamy potworom czy bossom jakiekolwiek obrażenia. Naprawdę to może być jeden damage'a. Nieważne. Ważne, żebyśmy je zahaczyli. I w momencie, kiedy boss czy potwór pada, umiera, a my mamy założoną broń, to do danej broni dostajemy expa. I teraz tak, każdy przedmiot posiada od 1 do 7 poziomów biegłości, czyli leveli, które nabijamy tym expem. I na każdym z nich możemy wybrać od 1 do 3 modyfikatorów do odblokowania. I teraz tak, na każdym poziomie może być aktywowany jeden modyfikator, a zmian można dokonać w każdym PZ-cie. Nie trzeba, tak jak w przypadku koła umiejętności, uciekać do Temple. Wystarczy pójść na statek czy do depo, gdziekolwiek, gdzie mamy PZ-a i tam możemy dokonywać tych zmian. Ok, ja rozumiem, że to może być trochę skomplikowane, jeżeli się o tym mówi, dlatego zademonstrujmy na screenie. Tak jak widzicie, ten ekran poziomu biegłości jest podzielony na 7 takich pionowych pasów. To są właśnie te poziomy umiejętności i na każdym z nich mamy od 1 do 3 kafelków, czyli możliwy bonus do wybrania. Tak jak widzicie, tutaj na każdy poziom przypada dokładnie jeden perk wybrany. Nie da się zrobić więcej. No dobra, ale ile tego expa potrzeba i jak go wbijać? Ile potrzeba, to za chwilę na następnym screenie będzie ładna tabela, z której wszystkiego się dowiecie. A ile expa dostajemy za zabijanie konkretnych potworów czy bossów? No dokładnie tyle, ile widać na załączonym obrazku. Za te najprostsze potwory dostajemy po jednym expa, więc no tego się nie opłaca bić. No, tych potworów nie ma też dużo na mapie zgromadzonych. Triviale i easy moby to jest bardzo fajna opcja do wbijania tego expa solo, bo one relatywnie szybko padają i dają relatywnie dużo expa w porównaniu do mediumów, czy hardów, czy chociażby challengingów. Natomiast w teamie jednak chcemy się skupiać na hardach albo challengingach z tego względu, że te potwory padają i tak niesamowicie szybko, a expa dają stosunkowo więcej.
Natomiast fajną opcją też jest zabijanie bossów, farmienie bossów. Tutaj ukłon znowu w stronę poszukiwaczy przygód bossowych. Mianowicie tych, którzy polują na potwory z kategorii Nemesis, te najrzadsze bossy w Tibii. Za każdego takiego Nemeziska jest 15 tysięcy punktów doświadczenia. To jest sporo w porównaniu do, nie wiem, chociażby zwykłych mobów. No i jak to w Tibii, możemy oszukiwać. I tym razem jest to legalne. Mianowicie w ostatnim update'cie zostały wprowadzone również dwa questy. Z tymi questami zostały wprowadzone kolejne bossy, z których lecą dwa takie itemki, jak mamy na ekranie. To są Proficiency Catalysty, zwykły i Greater. One dodają nam dodatkowego expa po prostu, kiedy ich używamy, mając założoną broń w plecaku. Natomiast no to jest opcja pay to win i no nie ukrywam, że to jest dosyć droga opcja, jeżeli byśmy chcieli wbijać wyższe poziomy. Natomiast no, jeżeli gdzieś tam brakuje nam trochę expa do wbicia levela, chcielibyśmy już go bardzo mieć, jak najbardziej to jest opcja do wykorzystania. No, ale ile tego expa? Trochę trzeba się nagrindować. Tak jak widzicie, te najbardziej rozwinięte bronie, nie wiem, czy to jest dobre określenie, te endgame'owe, one mają po 7 poziomów. I teraz wszystkie bronie oprócz broni rycerza i kusz, dlaczego to zaraz powiem, czyli wszystkie rózgi, wszystkie łuki, wszystkie wandy, one na siódmy poziom potrzebują 30 milionów expa. Niech to wybrzmi, 30 milionów. No powiem wam, że to jest trochę grindowania. Ja swój Sanguine Łuk biłem bodajże około 2 miesięcy na ten najwyższy poziom, grając średnio po 2-3 godziny dziennie. Także no, według mnie jest to rozwiązane całkiem ok, bo trzeba się trochę namęczyć z jednej strony, ale z drugiej strony przynajmniej te początkowe bonusy są jak najbardziej w bliskim zasięgu i nie trzeba tutaj czekać nie wiadomo ile na to, żeby się cieszyć tymi nowymi bonusami.
Teraz co do kusz i broni dla rycerza, to jak paladyni z łukami czy magowie z rózgami biją wszystko, jak leci, niezależnie od respa, no mamy po prostu jedną broń na postać i z tego się staramy bić. Tak rycerze mają tutaj utrudnione zadanie, bo praktycznie co resp, co spot, to inna broń, inny miecz, inny topór czy inny obuch. Z tego względu zostały zmniejszone wymagania dla rycerzy. Zostały też zmniejszone wymagania dla paladynów i ich kusz. No z tego względu, że w tych czasach już nikt nie expi single target. No jeżeli masz powyżej tego 150 levela nawet, to latasz praktycznie wyłącznie z łukiem, a kuszy używasz tylko na bossy, więc żeby jakoś odblokować sobie te perki, przynajmniej te podstawowe 6, no tutaj te wymagania zostały zmniejszone. Siódme poziomy zarówno w broniach rycerza, jak i paladyna to jest dalej dosyć dużo expa, bo 20 milionów, 2/3 tego, co mają pozostali do zrobienia. No ale jeżeli rycerz ma do wbicia, do wylewelowania takich broni 3, 4, 5 różnych, no to sami widzicie, że mimo wszystko z tych 20 baniek robi się 100 w porównaniu do 30 przy innych postaciach. Czy to ma sens? Czy to mogło być zrobione lepiej? Ma trochę sensu, mogło być zrobione lepiej, no ale jest jak jest. Cóż. No i na koniec, witajcie hardloverzy. Dla was krótka informacja. Mamy do odblokowania 3 osiągnięcia, 4 tytuły postaci. Za osiągnięcie mistrzostwa na jednej, 10 bądź 50 broniach mamy kolejne osiągnięcia The First of Many, The Well Honored Arsenal i The Arsenal of War. Co to znaczy poziom mistrzostwa? Otóż jest to wbicie nie ostatniego poziomu, ale zapełnienie całego paska expa. 90 milionów expa na broń. Kosmiczne liczby. Także jeżeli ktoś by chciał zrobić to na 50 broniach, to powodzenia. To jest bardzo, bardzo, bardzo dużo grania.
No i mamy jeszcze coś prostszego, czyli tytuły postaci, tytuły, które możemy sobie dopinać do postaci przez cyklopedię i wtedy, kiedy ktoś na nas kliknie, będzie widział, będzie mu się to wyświetlało. Tytuły postaci, czyli kolejno Adept Armorer, mistrzostwo na trzecim poziomie biegłości, na broni z trzecim poziomem, Seasoned Armorer, mistrzostwo na broni z piątym poziomem, Veteran Armorer, mistrzostwo na broni z siódmym, czyli na takich już bardziej endgame'owych, no i Master of the Arsenal, mistrzostwo na 50 różnych broniach, czyli tutaj też jest dużo roboty do zrobienia. Słuchajcie, to by było na tyle. Jeżeli macie jakieś pytania, jeżeli macie jakieś komentarze, jakieś uwagi, śmiało piszcie na Discordzie, piszcie mi w prywatnych wiadomościach, piszcie pod filmem. I tak trochę się biję z myślami, ale cóż, niech będzie, powiem to, zapraszam na kick.com/kultury, a pod filmem proszę łapki w górę, subskrybujcie, szerujcie, a co? Też się poreklamuję. Cześć, do następnego.